Marsz z gumą na biodrze. Jeśli mamy na przykład sparring partnera, to po prostu zakładamy sobie gumę tutaj na bioderku, sparring partner trzyma tą gumę z tyłu za nami, my robimy dwudziestosekundowy, trzydziestosekundowy sprint, cały czas dbając o pracę górną kończyną i tak by przodostopiem uderzać o podłogę. Jeśli na przykład takiego sparring partnera nie mamy, mamy słupek, mamy drabinkę, mamy gumę, zakładamy ją sobie na bioderku, wychodzimy tak, by już w tym momencie czuć napięcie na brzuchu, na pośladku, że musimy napierać do przodu i szlifujemy ruch pracą górnej kończyny, czyli kciuk w oko, ręka do kieszeni, czyli taki hashtag i uczymy się pracy tą właśnie dolną też kończyną, żeby to wyglądało, że nie luźna stopa znowu, tylko aktywnie palce do góry i wbijam, nie kładę tak, tak i pięta celuję tam i mam coś takiego na końcu. Jeśli chodzi o tą nogę, muszę mieć to. Wychodzę do przodu, wbijając nogę, ta już idzie do przodu. Ja wbijam, nie kładzie mi się pięta, tylko spaceruję aktywnie na palcach, wbijając, ciągnąc palce pod siebie i staram się pod oporem tej gumy celować stopą tak, by uderzać pod biodrem. Widziałeś, że jak guma mnie ciągnęła do tyłu, to czasami nogę puściłem tam, czyli moja noga się przestrzeliła z linią biodra, a ja chcę uderzyć pod biodrem, żeby kolejna noga wyszła znowu pod biodrem i tak będę się przesuwać do przodu. Ciężkie ćwiczenie, dwadzieścia trzydzieści sekund i bardzo techniczne. Masz czuć tu.